Jak działa pompa płynu chłodzącego, potocznie zwana pompą wody? Aby silnik spalinowy działał efektywnie, musi szybko osiągnąć temperaturę roboczą i następnie utrzymywać ją na odpowiednim poziomie. Elementami całego obiegu cieczy chłodzącej, dzięki któremu jest to możliwe, są chłodnica, ciecz chłodząca, przewody gumowe, termostat i pompa wody. Aktualnie najpopularniejszym rozwiązaniem jest mechaniczna pompa wody, w której prędkość obrotów wirnika jest proporcjonalna do obrotów silnika. I N A jest uznanym i ważnym partnerem przemysłu motoryzacyjnego w zakresie innowacyjnych rozwiązań dla układów chłodzenia. Magicznym słowem w tym wypadku jest chłodzenie na żądanie. Znaczy to, że silnik jest chłodzony tylko wtedy, kiedy jest to potrzebne. Redukuje to zużycie paliwa i emisję spalin, ponieważ nie trzeba stale napędzać pompy wody, a temperatura silnika osiągana jest dużo szybciej, co znacząco zwiększa komfort jazdy. Aby sprostać tym wymaganiom, I N A oprócz zwykłych mechanicznych pomp wody ma w swojej ofercie całą gamę innych rozwiązań. Przełączalne pompy wody mają dwie opcje, włączony i wyłączony, więc płyn chłodniczy płynie w układzie, kiedy jest to wymagane. Elektryczne pompy wody jako kolejna ewolucja są całkowicie niezależne od obrotów silnika, a prędkość pompy regulowana jest elektronicznie. Kolejnym krokiem milowym, jaki wykonała I N A, jest moduł regulacji temperatury. W przeciwieństwie do standardowego termostatu, moduł regulacji temperatury pozwala na precyzyjną i niezależną kontrolę oddzielnych układów chłodzenia. Jest to możliwe dzięki ciągłej analizie danych i optymalizacji przepływu płynu indywidualnie w każdym z systemów. Skutkuje to dwukrotnie szybszym nagrzaniem silnika do temperatury roboczej, a co za tym idzie, ogrzewaniem wnętrza pojazdu, które jest dostępne wcześniej. Dodatkowo emisja dwutlenku węgla została zredukowana o cztery procent. To wyjątkowe rozwiązanie, jakim jest moduł regulacji temperatury, dostępne jest na rynku części zamiennych tylko od Schaeffler pod marką I N A. Odkryj wszystko, czego potrzebujesz, ty i twój warsztat, z portalem Schaeffler REPXPERT.